Co tam, Krzyśku, słychać w niedzielę?
A, nic takiego. Jadę na imprezkę.
Ale wypoczniesz może. Trochę bez majora w końcu. No ostatnio żeście się kłócili cały czas.
E, a później do sklepu zajedziemy.
Do którego, Krzysiek?
E, jeden sklep tylko koło,
Czynny, dzisiaj wszystko nieczynne, wiesz.
koło policji.
No, tak, że w niedzielę czynny sklep, tak?
No.
Bo reszta pozamykana.
Uważaj, uważaj.
Tak, tak. Ja mówię, zobacz, jak ty ich wytresowałeś.
Będziesz tu.
Tu wszędzie stoją samochody, bo tam na kładce stoją i obserwują te wyścigi. Zobacz, ile ludzi.
Oj, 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 oj.
A koło ciebie żadnego samochodu nie ma. <laughs> Podjedziemy, zobaczymy.
Tam na kładkę?
Ale nie, my pojedziemy w ogóle od drugiej strony, nie? Żebyś mógł sobie wejść. Tylko tu tak na chwilę zobacz, ile samochodów.
To ile będą zdjęć robić?
Yy, ja nie wiem, tutaj na razie nie będziemy wysiadać w ogóle, nie? Ale ludzi, zobacz, trochę przyjechało.
Ja wiem, że, że imprezka.
Nakręcimy się. No.
O, kościół.
Kościół, tak, msze trydenckie.
E, starodawny.
No.
Ja ci mówiłem, opowiadałem.
Tak, tak. Ja, ja raz nawet, Krzysiek, na mszy tu byłem z ciekawości.
Tak?
Tak, żeby posłuchać jak po łacinie.
Jak?
No nic nie rozumiałem. <laughs> Ale kazanie na szczęście było po polsku.
No.
<laughs> To zrozumiałem.
A, a co kazanie? Jakie kazanie?
Już nie pamiętam. Takie wiesz, no tak jak w kościele. To znaczy on niektóre rzeczy mówi po polsku, ale niektóre mówi po łacinie i nic nie zrozumiesz.
Ale kto, ksiądz?
Ksiądz, tak. Ksiądz. I nie zrozumiesz wtedy, co on po łacinie mówi, no.
Ja by zrozumiał.
No może ty byś zrozumiał. Ja mówię, że ja nie rozumiałem. <laughs>
Trzeba było powiedzieć, ej! Księdzu, nie po łacinie, tylko po polsku.
Mhm.
Bo ja nie verstehen. Oj, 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 oj. I tu. O, z Gdańska.
Z Gdańska, no.
Wiocha. Białystok.
Białystok, Białystok.
Białystok. Białystok. Białystok. Białystok. Białystok.
Same Białystoki.
Nie, zajdziemy pierwszy stąd. Do Radka.
No. Tak, tak, my jedziemy tam od takiego wejścia, gdzie możesz wysiąść sobie, pochodzić, na scenie wystąpić.
Nie, nie, nie. Tu gdzie samochody zajdziemy.
Tak, ale wjazd na tor jest trochę dalej. Myśmy tam kiedyś, Krzysiek, byli chyba.
Ja wiem. A później pójdziemy tam gdzie wyścigi.
Tam. Tak.
Dobra?
Tak, tak. Tylko zobacz, pogody nie ma, bo śnieg akurat zaczął padać.
A!
Znaczy to topnieje, taki śnieg tam pada i topnieje, ale...
To śnieg?
No, no zobacz, białe, nie deszcz. Jak w rękę złapiesz, to yy, złapiesz śnieżynkę.
Gdzie? Wodę złapię.
O, bo topnieje szybko.
Wodę złapię.
I Ojca i Syna Świętego. Stulecie parafii Boboli w tym roku.
O, to śnieg? A? Złapałem ciebie. Śnieg?
No śnieg, śnieg, no.
Woda. A woda z czego?
Woda jest z wody.
Nie, ze śniegu.
A, a odwrotnie, a śnieg z czego?
Eee, śnieg śniegiem.
Ze śniegu.
Ze śniegu.
<laughs> Śnieg śniegowy, no tak, no.
Śnieg ze śniegu.
Tak jest.
A woda z śniegu.
Tak, tak, tak.
I co? O, zobacz, zobacz. Co, śnieg? Woda.
No, kropelki wody, no.
No zaraz topnieje.
No.
Daj ciepło.
O, proszę cię. A, na twoją stronę trzeba chyba. No, także długo my to tam chyba nie pobędziemy, bo wiatr jest silny i trochę zimno dzisiaj.
No.
Mówię, że długo nie pobędziemy, bo wiatr jest i... Wiatr silny i zimno trochę.
No zimno.
No.
Nie jest jeszcze wiosenka.
A u ciebie już kwiatki, Krzysiek, rosną na tym, na trawniku.
Tu zajdziemy.
Nie, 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 tam dalej jedziemy od razu, wiesz?
Nie, ale ja chciałem tu zajechać.
A no to dobrze, to poczekaj. Ja się nakręcę. Tylko muszę w odpowiednim miejscu.
E. O.
Tutaj mogę zakręcić.
Wczoraj, wczoraj Jagiellonia grała.
To chyba tak.
Ale policjantów było. Ojajajajaj.
Gdzie?
Koło mnie.
Tak?
Ło.
A dlaczego koło ciebie, jak Jagiellonia grała gdzieś tam gdzieś?
Bo wysiadali zawodnicy, nie zawodnicy te.
A, tutaj, tak? Na treningu.
A jak się nazywają? Nie zawodnicy, tylko inni.
No.
Kibice.
Kibice.
Tu.
Jedziemy, jedziemy, tylko ja dziury omijam.
Kibice.
Do komisu zobaczymy? Dzień dobry. My do komisu na moment, tak z samochodu. Do komisu zerkniemy, tak, przez okno samochodu. <laughs> O, znowu jest ten P T Cruiser do kupienia.
Jak chciał, dawaj tu.
Czarny.
O! Ten.
O, ten fajny Fiat, no.
Fajny ten, ja bym chciał mieć, kurwa.
Zielony do tego, Krzysiek.
No, ja bym chciał mieć. Coś nie dojechał.
To z... No, zapytamy Radka, ile kosztuje. No, z boku się nakręcę.
A Radek jest?
Radek na tamtej stronie jest na pewno. Ty zobacz, zrobili nowe te.
Co?
Zrobili nowy budynek.
Nie, obcynkowali.
Obtynkowali stary, masz rację. I okno wymienili. Okna na nowe chyba.
No.
No. To teraz mają elegancko.
Plastikowe.
No. A hak ma? Ma hak nawet, panie.
Ma.
Jaki fajny samochód. Kupujemy.
Dawaj tam zakręcimy na wagę i wagą prze...
<laughs> Nie, oni się denerwują zawsze.
wagą przejdzie.
Mówią, że waga się psuje od takiego wjeżdżania.
Ale fajny.
No, tak miałbyś wyżej wsiadać na przykład, wiesz?
No.
Nie, nie trzeba tak kucać, tylko po prostu jak drzwi otworzysz, to siadasz, tyłek sadzasz i...
Ja. A jaki bagażnik duży?
Duży, no tak, tak.
Podejdź do przodu.
No.
Ale tu nie parkujemy.
Nie, nie, my samochód oglądamy. Krzysiek może kupi. Zielony to. Co, fajny?
No.
Fajny, nie?
Fajne.
I drzwi ma Krzysiek tak odsuwane w bok, wiesz? Tak wiesz, jak...
Nie, otwierane.
Ale nie na bok tak, tylko odsuwane.
Na bok.
No to przyjedziemy z Radkiem, to obejrzymy dokładnie. Jedziemy na razie na te wyścigi.
Bo, bo patrz.
Tak.
Nie ma płotów, widzisz?
Szyny nie ma.
Szyny. Z tyłu, wiesz?
Ej, tak, masz rację, masz rację.
Bo jeżeli odsuwa, odsuwamy, to jest szyna i po szynie jedzie.
To musi po szynie jechać. Tak, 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 tak.
Wiesz?
Możesz mieć rację.
A to jest normalnie na drzwi.
No.
Wiesz?
Tak.
O tak, o reklamkę, wiesz.
No.
I, wiesz. Ja zaraz zapytam cię tych.
A to nie wiem, czy oni wiedzą. Pytaj.
Zaraz. Halo? Podejdź tym zielonym.
Co tam?
Bliżej.
Py- pytanie o auto Krzysiek ma.
Ten zielony samochód, drzwi tylne, e, nieodsuwane, nie?
Odsuwany czy otwierany?
Nie, nie wiem, nic mi o nim nie wiadomo. Musiałbyś, musiałby pan jutro przyjść i...
Radka zapytać. O.
Radka, tak?
Tak.
A to jak van?
Radka zapytaj.
Tak.
Van, tak?
Tak jest.
Samochód, tak?
No.
Tak.
E, skrzynia manualna czy nie? I zobacz przez okno, co?
No to był manual, no.
<laughs> Cofniemy. A co, ty byś wolał automatyczną czy ręczną?
Tak, manualna.
Manualna.
Manualne?
Manualna.
O, to dla mnie.
To dla niego.
Ile, ile biegowe, zobacz?
A ceny nie ma, nie? Pewnie.
dwa zero. Włącza benzyna.
dwa zero benzyna silnik. A i ceny nie ma, nie?
Nie.
No.
No ten, jak tu, jak tu u Radka, no.
Jak to u Radka, widzisz?
No.
No.
Dogadasz się.
Dobra.
<laughs> Dzięki, na razie.
Na razie. O, ten kupić.
Który?
Ała.
Żuczka?
<laughs> Tak.
No. Ale to już twój Lublin, Krzysiek, bardziej nowoczesny auto jest.
Aha. Ja jeździłem żukiem.
Od Żuczka. No. To Lublin to był...
O, jest, tu przedstawione.
Co, to karawan?
No.
No jest, na sprzedaż cały czas. <laughs> Można kupić karawan.
I, i trupy wozić.
Znaczy wiesz, on ma duże z tyłu, tam i spać można i dużo rzeczy wozić można.
Ja wiem, bagażnik.
To niekoniecznie trupy trzeba wozić, nie?
Wypożyczyć można.
No. Na imprezę. I robić imprezę z tyłu.
Jak ktoś trup.
I koniec.
I koniec, tak jest.
Łopatą. Tam to mi się należało. Leż spokojnie, bo dostanie jeszcze raz łopatą w dupę.
Wy, wypoży, wypożyczalnia karawanów. Znaczy wiesz, tak jedziesz w trasie, to wygodnie się położysz, prześpisz. Kierowca kieruje, a ty się prześpisz może.
A ja pierdolę w nim spać.
Nie, ja samochód jak samochód, Krzysiek, ja wiem.
Ale wiesz, jeszcze domek wstawić. No. A ci opowiadałem prawdziwe e, przejście?
No. Chyba nie.
Nie.
Nie. Ja, ja to na kamper bym przerobił taki karawan, no.
Słuchaj. Na, na co?
Na kamper, kamper. Taki, że jeżdżą i śpią, wiesz. I...
I wiesz,
No.
listonosz po wsi chodzi w roznosi emerytury.
Mhm.
A mieszkali w domu kto?
Tak.
Mama i syn.
Mhm.
I co? Mama mówi do syna, synie, czas już mnie kupić domek wieczny.
Mhm. Wie, wiecz.
Nie, mama, ale ja kupię. Syn nie, nie wiedział nic. Postawiła, przywiozła, zakupiła. A to co, mama? No domek dla mnie wieczny już. Wiesz.
Mhm.
A po co ty kupiłaś? No. A jak listonosz będzie? Dobra, ja przymierzę, czy dobry?
Aha.
Z wiekiem, na zawiasek, wszystko. Co? Syn mówi, nie łódź się, mama. Nie, położę się. A mamą, a syn do mamy mówi, a co kupić?
Mhm.
Do sklepu pójść?
No.
A kup co chcesz sobie i dla mnie. Dobra, syn wybrał się. W tym czasie wchodzi listonosz do domu.
Mhm.
Milczy. Milczy. Milczy.
Tak.
Milczy.
Nikogo, nikogo nie ma w domu.
No, listonosz wchodzi do domu.
Mhm.
Dzień dobry pani. A ta, a ta zakryła się domkiem wiecznym.
Mhm.
No i tak. Ja zaraz idę. A gdzie pani jest? Tu!
Tak.
A gdzie tu? Tu! Dobra. Idzie.
Cześć, ja gościa wiozę na imprezę.
Cześć.
Gdzieś tam.
Dobrze, tutaj niech pan jedzie za mną.
Dobra.
I wiesz, siedli. Ale ja tu nie mogę, ja muszę tam.
No to podjedziemy najbliżej jak się da, Krzyś. To już tu wejście jest.
Nie, tam.
No.
Tam jedź.
Tam nie, tam nie można, bo tam już karetki, tylko tu jest super miejsce.
I wiesz? Weź tam jedź. Tam jedź, wiesz.
Nie, nie, Krzyśku, nie, nie, nie. Jak on mówi, że tu stanąć, to tu. Bo tam, tam już scena może być czy coś. Dobra.
Pozwól mnie tam jechać.
A tam nie, ale gdzie?
Tam z boku ja jadę.
Ale tam już tor wyścigów jest.
Ja zaraz pójdę do Grzegorza. To idź, idź, dawaj, dawaj po niego.
Co? Dawaj, jedź.
Czekaj, czekaj.
Można zdjęcie?
Nie.
Tak, zaraz będzie można, ale za, za, do skarbonki jak wrzucisz. Pieniążki. Cześć. Także musicie poczekać chwilę.
Dobra, jedź.
Dobra.
Proszę mnie nie przestraszyć. Zrozumiane?
Dobra.
I zęby nie szczerzyć. No jedź.
Nie, on powiedział, że czekaj, musimy poczekać, czy można wjechać. Bo patrz, Krzysiek, tam nie ma miejsca moim zdaniem.
Jest. Ja widzę.
Nie ma. Nawet teraz nie mogę, patrz, wjechać, bo ludzie cały czas idą, Krzysiek.
Ja widzę, gdzie miejsce. Wiedziesz, umiesz ludzi.
No to na razie niech przejdą, bo coś, wiesz, tłum idzie.
I wiesz,
No dokończ opowieść o tym, o, o tej trumience, no.
ten znowu.
No.
Gdzie jesteś, panie?
Tak.
Hello.
No.
Tu!
Mhm.
Gdzie tu?
Tak.
Ja zaraz przyjdę.
Mhm.
Wjechaj.
Dobra, jedziemy, bo pokazuje, że można.
Zatrąb.
Nie, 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 nie będziemy trąbić, spokojnie. My tu spokojne ludzie jesteśmy.
A, am, am jest.
Tak, widzisz? Dobra. Nie, nie, mówi, że tu stanąć.
Prosto. No dawaj tyłem.
Tyłem?
Tyłem.
Dobrze.
Tyłem dawaj.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko poczekaj chwilę.
O, kiełbaski są. Tylko uważaj tam, żeby, wiesz, nie zaczepił.
No właśnie, właśnie.
O, tu możesz bliżej podjechać. Patrz.
Ale ten nie wyjedzie wtedy.
Który?
Ten narewka jak będzie chciał wyjechać czy coś, to lepiej tutaj stańmy. No, myślę, że...
Dobra, starczy.
No idziemy na imprezę.